Odwieczny problem G T A pięć oficjalnie usunięty, Dawid Podsiadło inwestuje w gaming, nowe informacje o remake'u Gothica jeden, ciekawa koncepcja The Elder Scrolls sześć, wynagrodzenie za granie w Minecrafta i nowa postać w serialu Wiedźmin od Netflixa. Także o tych wszystkich tematach porozmawiamy sobie w dzisiejszym odcinku, a przed filmem zostawcie jeszcze łapkę w górę, suba z dzwonkiem oraz komentarz, no i wbijajcie śmiało na naszego Discorda, do którego link znajdziecie standardowo w opisie. A możemy sobie bez przedłużania zaczynać. Jeśli jesteście z filmami na bieżąco, to zapewne wiecie, że do G T A Online została ostatnio stworzona nieoficjalna poprawka, która znacznie skraca czas ładowania gry. Twórca owej poprawki wspomniał w swoim wpisie promującym owe rozwiązanie, że może być to ryzykowne dla osób, które nie obcują na co dzień z plikami G T A, ale sprawa wydaje się być już rozwiązana, bo Toaster C X, czyli owy twórca, poinformował, że poprawka trafi niedługo do gry wraz z nadchodzącą aktualizacją, a sam Rockstar zaproponował mu kwotę dziesięć tysięcy dolarów w zamian za odnalezienie błędu. Gwiazdy rocka od zawsze przyznawały nagrody pieniężne za znalezienie błędów w systemie bezpieczeństwa. Tutaj nie do końca chodzi o bezpieczeństwo, ale jest to znaczne ułatwienie i usprawnienie rozgrywki, więc moim zdaniem nagroda jak najbardziej się należy. Jest to dość ciekawe, szczególnie że według twórcy usterka była wręcz banalna do naprawienia, a ludzie z Rockstara od lat nie potrafili zrobić tego samodzielnie. Niemniej jednak wreszcie komuś się udało i czas ładowania będzie krótszy. Niestety nie wiadomo, kiedy owa aktualizacja wejdzie w życie, natomiast będzie to pewnie kwestia paru miesięcy. Polska Liga Esportowa to marka, która znana jest z organizowania różnych turniejów, głównie z Counter-Strike'a na terenie Polski. W zeszłym roku partnerem Polskiej Ligi Esportowej został Marcin Gortat, a teraz dowiedzieliśmy się, że Dawid Podsiadło został inwestorem. Sam przyznaje, że jest fanem filmów, gier wideo i oczywiście muzyki, co według niego ciekawie się łączy i te wszystkie światy między sobą przenikają. Bardzo ciekawym zjawiskiem jest inwestowanie ludzi w branżę gamingową, co pokazuje, że staje się ona coraz bardziej znacząca na świecie. I mimo że e-sport jest już sam w sobie bardzo popularny, to zjawisko, jakim jest szeroko pojęty gaming, będzie przyszłością i to nie tylko moim zdaniem, więc na pewno warto zainteresować się tą branżą. Gothica zna na pewno większość z was, natomiast nie każdy w niego grał, ale niedługo zapewne będzie do tego okazja, gdyż Gothic jeden Remake zmierza wielkimi krokami na konsolę nowej generacji i pecety. Za sprawą karty gry na Steamie dowiedzieliśmy się między innymi o minimalnych wymaganiach sprzętowych i polskim dubbingu, który ma być oczywiście dostępny. Niestety nie mamy jeszcze żadnych próbek owego dubbingu dostępnego w tym remake'u, ale mamy podstawy, aby myśleć, że będzie dobry, bo polski ostatnio z tego słynie. Warto również zaznaczyć, że wszystkie poprzednie Gothiki miały polską wersję językową, więc dobrze, że remake również ją dostanie. Jeśli chodzi o wymagania sprzętowe, to z tego co obecnie nam wiadomo, żeby pograć w remake na minimalnych ustawieniach, musimy mieć co najmniej osiem giga ramu, trzydzieści giga wolnego miejsca na dysku oraz sześćdziesięcioczterobitowego Windowsa dziesięć. Niestety o karcie graficznej i o procesorze obecnie nic nie wiadomo, ale cieszy już sam fakt, że gra dostała kartę na Steamie. Wiemy teraz, że prace idą cały czas do przodu, a fani dostaną to, czego oczekiwali, już na pewno niedługo. Seria The Elder Scrolls zawsze dobrze wyglądała, gdyż warto przypomnieć, że Skyrim zadebiutował na rynku już dekadę temu, a ukazana tam grafika była wówczas imponująca. Patrząc obecnie na ten tytuł, możemy stwierdzić, że przecież grafika z oryginalnego Skyrima jest nie do przyjęcia, ale kto co lubi. Moim zdaniem Skyrim mimo upłynięcia dziesięciu lat dalej trzyma się naprawdę dobrze Ale zobaczcie to i wyobraźcie sobie przemierzanie takiego otwartego świata. Owy materiał ukazuje możliwości silnika Unreal Engine cztery. Grafika, animacje i fizyka świata naprawdę robi wrażenie, ale o takiej grafice możemy raczej pomarzyć w pełnoprawnych produkcjach, przynajmniej jeśli chodzi o ten rok. W filmie przedstawiona jest koncepcja tego, jak mogłaby wyglądać kolejna odsłona Scrollsów, a mówiąc dokładniej, jest to produkcja, którą można pobrać za darmo i odpalić na swoim komputerze. Owy projekt został stworzony przez firmę Quixel, a oferuje tekstury w rozdzielczości osiem K, więc jest naprawdę grubo. Jak dobrze wiemy, The Elder Scrolls sześć ma wykorzystywać najnowszy silnik Bethesdy, więc oczekiwania są konkretne, szczególnie że Microsoft na dobre przejął już ZeniMax, w którego skład wchodzi naturalnie Bethesda, więc następna część Scrollsów po prostu musi być dobra, szczególnie że czekamy już dziesięć lat, a zapowiada się, że poczekamy jeszcze z trzy albo cztery. Bethesda obecnie skupia się najbardziej na ukończeniu Starfielda, czyli kosmicznego rozbudowanego sandboxa, ale niedługo później ma ukazać się kolejna część The Elder Scrolls. Jeśli chodzi o założenia produkcji, to są one tajemnicą. Oczywiście możemy spekulować szereg rzeczy, ale z oficjalnych informacji nie wiemy praktycznie nic, poza tym, że w jednym z tweetów wspomniana została prowincja Hammerfell, w której może będzie nam dane zagrać. Tak czy inaczej, możecie napisać w komentarzach wasze oczekiwania w kwestii The Elder Scrolls sześć, a my przechodzimy sobie do kolejnej informacji, jaką jest otrzymywanie wynagrodzenia za granie w Minecrafta. Chodzi tutaj o firmę Watchet, która oferuje pracę opierającą się na tworzeniu budowli w Minecrafcie i udzielania porad klientom, którzy zechcą zmodyfikować i ulepszyć swój minecraftowy świat. Brzmi to z jednej strony komicznie, z drugiej zaś zadziwiająco, ale jest to jakiś pomysł. Brytyjska firma szuka tak zwanych wirtualnych ogrodników, którzy mają oceniać aktualną aranżację klienta i udzielać porad kreatywnych, polecać klientowi rozwiązania mające na celu ulepszenie jego minecraftowego świata i tworzyć projekty dostosowane indywidualnie pod klienta. Jeśli chodzi o podstawowe wymagania na to stanowisko, to jest to zaawansowana znajomość Minecrafta, pewność siebie w pracy zdalnej, naturalnie kreatywność oraz umiejętność komunikacji. Teraz chyba najbardziej interesująca kwestia, czyli zarobki, które wynoszą aż pięćdziesiąt funtów za godzinę, czyli w przeliczeniu na złotówki jakieś dwieście sześćdziesiąt siedem złotych za granie w Minecrafta, więc nie mówcie, że nie, bo jest to spora suma za udzielenie porad w grze komputerowej. Tak na dobrą sprawę, ludzie ze smykałką do budowania w Minecrafcie mogą bez żadnego wykształcenia utrzymać się na dobrym poziomie, więc nic tylko się zgłaszać. Jeśli czytacie książki Andrzeja Sapkowskiego lub graliście Wiedźmina trzy, to z pewnością kojarzycie postać Filipy Eilhart, czyli redańskiej czarodziejki, która należała do Rady, natomiast założyła ona lożę, która skupiła wokół siebie więcej potężnych i utalentowanych czarodziejek. Miała ona bardzo duży udział w opowieści Andrzeja Sapkowskiego, więc może być jej w serialu naprawdę sporo. Jeśli chodzi o aktorkę, która wcieli się w Filipę, to będzie to Cassie Clare. Jest to aktorka, która nie ma większego doświadczenia na dużym ekranie, a przede wszystkim w serialach. Jest ona znana bardziej z musicali, gdyż jest ona również piosenkarką i tancerką. Postać Filipy Eilhart ma bardzo ciekawy motyw, więc zobaczymy, jak aktorka zdoła odegrać jej rolę.
Philippa Eilhart ma również dość specyficzny charakter, więc będzie to naprawdę spore wyzwanie aktorskie dla Cassie Clare. Kolejny sezon Wiedźmina ma zadebiutować w tym roku, a poznajemy już coraz więcej szczegółów na temat nowego sezonu. Napiszcie w komentarzach, jak postrzegacie Cassie Clare jako Philippa Eilhart oraz jak zapatrujecie się ogólnie na Wiedźmina od Netflixa.